A tak się właśnie prezentuje fura, którą kupiłem za 800 zł i ją rozbiję doszczętnie na Wrak Race. Ale to będzie dobra zabawa. Zobacz, jest o tyle fajnie, że zbiornik wyrównawczy jest w tym, w chłodnicy. I dosyć wysoko są te przewody, ci powiem. Te no, to w ogóle jest, jakby się gdzieś tutaj na górę walnęło. Akumulator się trzyma? Trzyma się, no. Kurwa, porządna jednostka. V16, 16V, kurde. Będzie ogień na tłoki.
No.
Nie, Kacper?
Mhm.
<laughs> Klimę działającą miało, kurwa. No, tak bym wstępnie ją umocował. Wystaje. Tu jest dużo miejsca z przodu, żeby nie uderzyć. No, tak mi się wydaje, że byłoby spoko. Ani nie jest nisko. Kupa miejsca w powietrzu jeszcze jest. Trochę odsunąć ją od silnika oczywiście. Jakieś mocowania jutro zrobię i będzie dobrze. Będzie pan zadowolony. Zemsta szatana. Proszę, tutaj jest wylot powietrza. Filtr wyjebany. Będzie ostro szła. <laughs> Płacze jaka żarówa. He, kurwa. Oficjalnie fura jest gotowa na jutrzejszy Wrak Race. <laughs> Ale będą mi jaja. Łezka się tatusiowi zakręciła, bo mam taki sentyment do tego driftowego zestawu.
I do szybkich, dobrych fur.
<laughs> Jaki budżet, taka fura? Nie wiem, chyba tych ręk... Park maszyn. Chłopaki walczą z dolotem. Ojejku, tutaj widzę, że jest grubiej trochę. Najgorsze to jest to, że ściąga oponę. Ta też została zeliminowana. Wyeliminowana, o. Znowu dziura, znowu ściągnięta opona. Te wzmocnienie to jakiegoś ciągnika chyba.
A macie miejsce? Poczekajcie.
Kurwa, ona ma wirusa, trzeba spierdalać. <laughs> Kurwa, ten to jest jakiś pancerny zestaw. <laughs> Chłopak mówi, że z Ukrainy wziął. <laughs> Nie, ale ogólnie tutaj panuje tutaj taki harmider. <laughs> Ale grunt to dobra zabawa. A tam jest cała nasza mafijna rodzina. Rewako Team z Koszalina, prosto od Wojtka Olszaka i reszty.
I ósemka, tak żeby nam było łatwiej napisać niebieskim strojem na niebieskim samochodzie numer startowy. Ale podpycha to Clio, to popycha Clio Mercedesa pod górę.
Objechał, już go objechał z numerem 8 Patrycjusz, który wysunął się na drugą pozycję, a pan Łata walczył, walczył, dalej miejsce i Łata znów był drugim, zanim Patrycjusz. I na końcu waleczne Renault Clio, które walczyło ze Smokiem w postaci.
Już się przygotowują do startu. Tam Kasper przy płocie patrzy. O, tutaj jakiś wrak się zepsuł. <laughs> Wielka impreza zorganizowana.
Nagrywamy się, bo chcieliśmy jakiś filmik zrobić na YouTube'a. Tutaj o, piękny grill gazowy przywieziony busem. <laughs> A chodźcie zobaczyć, jak moja fura wygląda po wirażach. To, że brudna, to taki standard, nie? W tym sporcie. A ta chłodnica została przeniesiona dlatego, żeby lepsze było chłodzenie i przy takim zderzeniu już na pewno by mi ciekła. A teraz jest zabezpieczona, nic jej się nie stało. No, także fura wygląda jak po bójce, bo to była bójka. Jeszcze do filmu wrzucę urywki, które nagrywała Magda i moi znajomi. No, a tak to wydaje mi się, że naprawdę fajna zabawa. Nie to co drifty, ciągle sercem, ale będzie fajnie. Do zobaczenia. Tak. Dawaj, pokaż, pokaż jak driftujesz szybko. Podnieś kierownicę. Co najpierw robimy? Odpalamy. Dobra. Wsteczny i gaz.
Dobrze, dobrze, trzech kurwa naraz. Pięknie. Mamy ogon! Na zewnętrzny! Bardzo dobrze. Nowy ruch! Dawaj teraz, mocno go! Dobrze! Pięknie! Czysto, czysto za nami, czysto!
Jesteś za nami?
Mamy przewagę!
Dobra, bierzemy tamtą, kurwa.
Dobra, na spokojnie, teraz pizda! I zewnętrznym!
Ale tu jest przyczepność, ja pierdolę.
No, tutaj jest dobrze, ale... O! No. Jesteśmy trzeci, jakby co.
Kurwa.
Dobrze jest, powolutku, spokojnie. Na górce go jebniemy. Dawaj po lewej, po lewej. Uwaga, żółta.
Jest!
Jedzie to, kurwa!
Dobrze! Po zewnętrznej, po zewnętrznej, Kamil! Dobrze!
Dawaj, kurwa, dawaj!
Dobrze! Dawaj na lewo, na lewo! Czysto mamy! Czysto za nami! Spokojnie, uspokój! Hamuj, hamuj, o, pięknie, dobrze! O! Kurwa! Mać! Pięknie szło. Zapierdalamy z rozbitą szybą po dachu, ale jedziemy! Nie poddajemy się!
Ostatnie okrążenie.
Ostatnie. Damy radę. Dawaj, mamy luz z tyłu! Nie musisz zasuwać! I tak jesteśmy drudzy. Redukuj, redukuj na trójkę.
Mamy kapcie albo coś w tym stylu, wiesz? A było tak blisko.
Uwaga.
Nagrody za widowiskową jazdę. Zapraszam na podium. Gratulujemy, gratulujemy. Najważniejsze, żeście wydostali się z tego Fiata Punto. Puchar dla Was oczywiście, pamiątkowe zdjęcie. Nagrody wręczył sędzia startowy i sędzia główny. Chodź, Maciejku, do zdjęcia, chodź, chodź.
Dziękujemy bardzo. I co tu wiele mówić, druga widowiskowa jazda. I tutaj nie trzeba pana w ogóle przedstawiać. Mitsubishi, Mitsubishi, proszę państwa, jak on
Wiecie, jak było napisane, że ma 800 zł, musisz zapłacić 800 zł, żebyś wygrał. Tak? Nie? Aha, to ty to wygrywasz 800 zł od Pokisu. Gratulacje świetnego wyniku.
Nagrody pieniężne, proszę.
Najlepsza trójka czwartej edycji Wrak Race Polanów 2024. Po raz pierwszy edycja wiosenna. No i jeżeli wam się spodoba, to będziemy robić ten wyścig dwa razy w roku. Brawo, brawo dla nich, zasłużyli. Już są
<laughs> No i już jestem w domu. Z furą na lawecie. Rozbieram go. A wiecie, po co go rozbieram, czy nie wiecie? Żeby odzyskać hajs. Trzeba wyczyścić do cna. Nie ma co zostawiać. <laughs> Patrzcie, chyba prawie 10 litrów. Już prawie pełne. Muszę wam powiedzieć, że tak, tą furę wyrwałem za 800 zł. Z OC i z przeglądem. Wyobraźcie sobie to. Ale to oczywiście nie było potrzebne. Z czego jutro go zawożę na złom. Wyciągnę z niego akumulator i katalizator. Właśnie wywaliłem chłodnicę. Właśnie odkręciłem katalizator, bo tutaj są pieniążki, pieniążki. Mówiłem wam, że złoto. Wszędzie jest złoto. Także destrukcja jest konieczna. Co prawda można tą kostkę normalnie odpiąć. O! Ale myślałem, że nie dam rady. No i powiem wam, że tutaj leży z jakieś 300-400 zł. <laughs> O. No. Akumulator też wyciągnę. Powiem wam, że silnik naprawdę się spisał. Jechał bez wody. Temperatura aż wskaźnik, zabrakło wskaźnika. <laughs> I gdyby nie te koło, to przeszedłbym do top 8, czy tam chyba, już nie pamiętam, ale przeszedłbym do następnej tak jakby rundy i może, kto wie, może by to przeżyło i by zajęło pierwsze miejsce, albo drugie, albo trzecie. Ale i tak jestem mega zadowolony, bo dostałem puchar za szałowy przejazd, łącznie z dachowaniem. <laughs> No i tyle, no. Także zajebiście. To była fajna przygoda. Jakbyście mieli kiedyś okazję, to polecam. Ja na pewno w październiku startuję drugi raz. Kupię sobie jakiś drugi samochód i będę tak samo dobrze się bawił. Pozdro.